Witam was na kolejnym odcineczku z tej gry. Jak możecie widzi- widzieć, trochę moje więzienie się roz rozbudowało. W wczorajszym odcinku nawet nie było tego pomieszczenia i tamtego. Ale to zaraz, ogólnie. No, to zaraz będzie. E, zaraz wam pokażę. E, dobra, nieważne, kolega do mnie napisał. No tutaj jest bardzo... A, no i mamy jeszcze szefa kuchni i no, po prostu mamy dwóch straży... strażników. Dobra, e, szybkie cięcie, bo niechcący po prostu była sprawa taka jedna. Mamy tego gościa, który mi dziury będzie tego robił. Muszę w dzisiejszym odcinku rozbudujemy trochę prysznice, bo są jeszcze małe na, jak na dziesięć więzieniu mamy osiemset. I pokażę wam. E, dobra, siedzimy i zamontowałem kamery w naszym tym, w naszym więzieniu. Tu, tu, tutaj jest ta kolejna cela. Ja zaraz wam ją pokażę. Em, tutaj mamy kuchnię taką, tutaj taką kamerę. Tutaj jest na... Um, na łazienkę, ale oni aż tak się myją w ubraniach, okej. Tutaj mamy taki po prostu dwór na kolejny. Tutaj mamy po prostu tutaj mnie, jak tu, tutaj po prostu jestem. I tutaj jeszcze mamy, jak to można powiedzieć, w tym takim przedsionku od tamtej kuchni. I to są wszy- wszystkie na razie kamery. I też bym musiał sobie postawić... Dobra. Muszę postawić więcej um, stół. Muszę postawić stół, bo oni tutaj na razie narzekają. I trzeba też rozbudować um, trochę tom, tom, tom. To ja tutaj szybko zrobię jakąś szybką łazienkę. Też się już bardziej nauczyłem budować, jak możecie widać. Jak możecie zauważyć. Oho, lipa. No nie, ja postawiłem marmur, nie. E, nie marmur. Mm, pomyliłem się podłogi. Sorry. Nie, nie te. Klikam na te.
Um, no i teraz możemy rozwalić te ościa. Funkcjonalność prysznic. Dobra. Mamy tak szybciutko. Tutaj też trzaśniemy jakąś może umywalkę. Mm. Dobra. Um, na razie niczego nie potrzebują za bardzo. Mm, tutaj też na razie nie. Ale to kosztuje tyle jak to, bo tutaj można o wiele więcej kamer zrobić, a to mega dużo kosztuje. No na razie nasze tak, takie wygląda więzienie, nie? Tutaj mamy taką, jak to można powiedzieć, no bo tu, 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 tutaj były e, pojedyncze cele. Ja pomyślałem, no, że na, na, na razie pójdę na więźniów, im więcej więźniów będę miał, tym po prostu więcej zarobię i potem po prostu tutaj jakoś to rozbuduję, no bo na, na początku to potrzebujemy robić większe auto, a większe auto kosztuje trzy tysiące. To teraz my sobie pojedziemy do e, wioseczki. Weźmiemy sobie jednego mm, kryminalistę. I dopiero wtedy, no po prostu weźmiemy jakiegoś kryminalistę, wrzucimy sobie, żebym zarabiał. No i właśnie aż tyle płacę godzinnie za pracowników, to, to by się przydał jakiś większy profit, bo jak, bo ja za, za, za dużo płacę, no właśnie za tych moich pracowników. Kurde, wchodzisz mi w te. Ale to są w ogóle ci ich sposób, to jest po prostu wchodzenie w auto, żeby mi się ten zniszczył. Zaraz sobie chyba jeszcze jednego strażnika sobie zaraz weźmiemy, bo na razie ich jest za dużo. Chciał, chciałbym e, zarabiać, mieć gdzieś około z piętnaście lub dwadzieścia więźniów, żebym zarabiał dwieście, bym na przykład wydawał znajmy na pracowników się sto, bo wtedy będę mógł... A nie słyszycie gry. Dobra, powinniście słyszeć już grę. Um, ja, ja, ja to sprawdziłem na nagraniu i było wtedy słychać, ale ja po prostu tego nie, po prostu mi na O B S nie, nie pokazywało, albo że, że, że pokazywało to tak leciutko.
Ledziemy po policjantu, a, znaczy po złodziei, przepraszam. No i pozdrawiam mojego wielkiego kolegę Bartka Króla ze szkoły. To jest mój najlepszy, no, no dobra, może nie, no po prostu bardzo go lubię. Mm, wiem o tym, no, że to oglądasz, no bo mu pewnie mój kanał mu, mu prześlę. Dobra, lecimy. Du, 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 du. Policja jedzie! No. Dobra, już. Już możemy. Czekaj, bo ja się zgubiłem. Gdzie jest moje więzienie? Tam jest moje więzienie. No może ten więzień to jest dycha. Właśnie tutaj ta gra mega się, się kosztuje, żeby coś przynajmniej zrobić. To uznajmy, no, że ja sobie zrobię dwudziestu więźniów i widzimy się, jak będę miał dwadzieścia więźniów. E, halo? Widzowie? E, co się dzieje? Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Kamera chyba coś zauważyła. Jezu Chryste! Hmm. Był jakiś alarm. Tu, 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 tutaj mieście szy, szybko cięcie. Nie wiedziałem, o co chodzi. Ja tak sobie buduję. Patrzę, nie możesz budować. Dwóch więźniów dodałem i takie... Kurde było. No, no i też mój asystent tutaj mówi, że muszę do, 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 dodać stolik. Czy mogę naprawdę sprzedawać trawę? Ja sprzedaję trawę, ło, za, za, za dwa dolary. Ło, jestem bogaty. <laughs> To sprzedałem całą trawę w moim tym. Wow. Sprzedałem trawę w całym moim więzieniu, dobra. Yy, trzeba też do treningów te postawić.
Hmm. Coś jeszcze? Nie. Dobra, ale bufety to, to, to jest git, jakoś bu- bufety bardzo mnie nie interesują. Dobra, słuchajcie. Ja, ja mam piętnastu więźniów, no bo więcej już nie potrzebuję. Jezu, za mało jest tych do jedzenia. Czekajcie, ja, ja tylko sobie trochę powiększę im tutaj. Um, pozwolę im teren trochę więcej powiększę. Dobra. Słuchajcie, dam wam mega tipa dla początkujących w tą grę, e, jak można mega szybko zarobić w tej grze. Klikacie sobie bu- budynek, robicie tutaj obojętnie, to, to nawet może być funkcja jest obojętnie co. I po prostu jak macie po prostu tutaj drzewa, no bo czasami wam, wam tutaj urosną drzewa, lub po prostu macie tutaj już te, te drzewa. Po prostu bierzecie i rozwalacie te drzewa. To jest mega sposób na zarobek. Yy, on, ja go czasami używam, jak uznajmy są, są jakieś problemy, uznajmy, jak trzeba uznajmy zarobić mm, pieniądze, a na przykład się, się, się nie ma, to to nawet jest okej pomysł. Powiem wam, no bo ja go często używam, nie będę mówił, że nie. Po prostu każdy mój nowy świat, po prostu usuwam te drzewa, żeby mieć w ogóle jakieś po początkowe tego. A jak wiem, a to nawet nic nie zmienia i I'm not happy. Czemu nie? Czemu ja mam szczęście? Jak? Jak ją zwiększyć? A, food ration. Potrzebuję tego więcej. Czyli trzeba jeszcze kuchnię powiększyć. My w tym, no, że właśnie potrzebujemy więcej pieniędzy. To ja tutaj już zrobiłem mega wielki błąd, słuchajcie. Ja wam powiem jedną rzecz. Na kamery też mega du- dużo pieniędzy idzie. A ja ty tylko to... Ja to tylko dlatego zrobiłem, że po prostu... Po prostu mi się nie chciało, szczerze, że wam powiem. A co ja gadam? Yy, po prostu...
O czym ja gadałem? A o tych kamerach. I nie stawiajcie ich na początku, bo one do tego, no, że potrzebujecie, no, że jedna kamera to jest je-, jeden komputer, albo że jeszcze kupicie taki właśnie sobie komputer na ki-, ki-, kilka monitorów, to są chyba jakieś trzy kamery. I nie kupujcie tych kamer, bo kamery chodzą po mega dużo, a to jest jako dekoracja. To jest niby w bezpieczeństwie i one aż pięćdziesiąt pięć. To ja tutaj, no, że ja ich około gdzieś już sześćset wydałem aż na same głupie kamery. To nigdy tego nie róbcie i też po prostu najlepiej sobie zbierajcie na, na tego, na lepszy ten, na lepszy auto i też nie róbcie od razu, nie, nie róbcie po prostu od razu mnóstwo pracowników, bo to są, bo to wam się w ogóle nie opłaca. Jak macie przynajmniej dziesięciu więźniów, to wtedy możecie sobie kupić dwa strażnicy, powinno wystarczyć i zdejmij jednego gościa z okopami, ale jak kupicie jeszcze sprzątacza psa, to, by, to, to nawet nie, nie, nie będziecie mieli zysków. To nie polecam po prostu kupować mega dużo wszystkiego, bo to po prostu się wam nie opłaca i po prostu lepiej od razu sobie coś, po prostu lepiej sobie budynek rozbudować. Na przykład dać więcej tych i więcej tych food station, żeby w ogóle mieć pieniądze, żeby rozbudować właśnie to, bo to jest wielki błąd, co pra-, prawie każdy robi, bo potem jak na przykład to, to robicie, uznajmy, em, coś tam, coś tam robicie sobie i potem bum, nie macie pieniędzy, uznajmy, na zrobienie ich potrzeb i może jak nie macie pieniędzy na po-, po-, potrzeby ich, uznajmy, na, oni są, im, im się mega nudzi lub jest bardzo, jak to można powiedzieć, nie ma, nie ma w ogóle czasu, żeby spędzać po prostu. I jest, jest mega smutno, to, to wtedy oni będą bardziej planowali po prostu za, po prostu za, zrobić wi-, więcej tuneli i po prostu, no po prostu będziecie mieli o wiele gorzej, bo wtedy po prostu nie będziecie nawet mogli nic prawie zrobić. No to na początku najlepiej sobie po prostu nie iść w więźniów, tylko uznajmy w rozbudowę więzienia i dopiero potem rozbudować więzienie. Rozbudować więzienie i dopiero potem robić tych więźniów, ale oczywiście jeżeli nie macie pieniędzy, to oczywiście możecie, ale ja po prostu wam tutaj mówię, żebyście po prostu za bardzo nie wydawali pieniędzy na głupoty. Bo ja właśnie tutaj, ja w ty, tym więzieniu po prostu zrobiłem te kamery, bo, bo one doszły i ja, ja nie wiedziałem, o co chodzi. To po prostu nie, nie popełniajcie mojego tego, nie powiedziałem, nie popełniajcie po prostu mojego Błędu, bo to jest wie-, wielki błąd, szczerze, szczerze wam powiem. No po prostu nigdy tak n-, n-, nie róbcie. Bo to jest wie-, wielki błąd, jaki ktoś może uznajmy zrobić. Że na początku jest, kupi się, się na więźniach i nie, i nie będzie miał pieniędzy na rozbudowę wie-, więzienia, to, to nie będą narzekali i mu uciekali i, oni zos-, i on zostanie uznajmy z, z, z zeroma pieniędzmi. A jak będzie chciał wziąć więźnia, to tak, weźmiecie go więźnia, ale on aż tak wam potem ucieknie, że na przykład po prostu nie macie rozbudowy lub, lub takiego, to po prostu taki już jest po prostu do wywalenia. Jak nie macie pieniędzy. Znaczy da się to odratować, uznajmy, jakimś sprzątaniem, takim innym, te, te, tego po prostu wszystkiemu. Tylko wam mówię, żebyście po prostu nie wydawali prawie wszystkiego na głupoty, bo uznajmy, taki detektor fajny jest mega dla wyglądu, ale już dla twojego portfela growego już nie za bardzo. Właśnie. Ja tutaj też już nie będę chciała za dużo tych, tych więźniów brać, bo na razie chcę roz-, rozbudować nasze więzienie. Ja w-, I'm not happy. Co mam zrobić, żebyście byli szczęśliwi? Na początku to ja muszę z-, rozbudować nam trochę więzienie i kuchnię, bo na razie to nie mają jak w sumie jeść prawie. Ściany. Dobra. A i napiszcie, czy w ogóle chcecie, żeby ja wam pokazywał budowanie tego, czy po prostu chcecie, jak po prostu już będę wam pokazywał efekt finalny. Bo jak po prostu będziecie chcieli, uznajmy, nie pokazywać wam tego robienia, to ja z chęcią zrozumiem, bo uznajmy, jeżeli ja bym był z was i by ktoś tylko by po prostu cały czas budował, to szczerze wam powiem, ja też bym, też bym po prostu ten filmik wywalił, po prostu bym już też do, do niego nie zaglądał. A w ogóle, gdzie są te te...
O, tu jest bufet. Dobra, kolejny bu- bufet im rzucimy. I chyba też wam nie muszę mówić, że nim droższe, to po prostu nim moż, można powiedzieć, że lepsze. Jak wam tutaj zaspokoić to wasze szczęście? Hmm. Jestem dziś taki szczęśliwy? Nie jestem szczęśliwy. Właśnie zdecyduj, czy ja jestem szczęśliwy, czy nie! A i też polecam czasami patrzeć, co oni mówią, bo uznajmy, wy nie, nie umiecie angielskiego. E. Co, co ty tam robiłaś? E, e, to jest tylko teren dla tych policjantów. No, no. Czemu tu, tu więźniowie wchodzą? No. No, patrzymy sobie na kamerach. Razem tych, tych wszystkich kamer, no mamy siedem aż. A to właśnie to gdzieś tutaj jeszcze gdzieś jest sześćset złotych. To, to na początku, no i najlepiej po prostu wydajcie to mądrze. A jak mam na myśli mądrze? Tak, żeby wszystkiego od razu nie przewalić na wszystko. Ja tutaj już będę musiał kończyć, bo ten filmik już na naprawdę długo, długo trwa. Pokazałem wam kamery i wszy- wszystko to, to, to rozbudowę. To, to dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Aż tak wie, wie, większość tu, tu, tutaj będzie wycinana. To nie macie się tego martwić. Ja, ja, ja też sobie czasami po, poza nagraniami też sobie e, pooglądam różne rzeczy. Znaczy po prostu rozbuduję to więzienie. Może spróbuję pofarmić na nowe auto. Ale no po prostu piszcie w komentarzach, że czy, czy, czy wolicie, żebym wam pokazywał budowanie, czy nie. I jeszcze raz mówię, nie róbcie głupoty w tej grze, bo każda głupota, nawet malutka, która dla was się wydaje, no, że to jest takie ho, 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 to na pewno nic się nie stanie, to, to nawet może być mega, kurde, śmiertelną dla waszego, no, więzienia. No to właśnie, no i, no i po prostu uważajcie. To ja wam już dziękuję za, za oglądanie. Bardzo was serdecznie dziękuję, że, że byliście na tym filmie. To hej, cześć, pa.